Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj ocenię dla Was herbatę pod nazwą Jin Mao Feng, czyli kosmate złote szczyty z prowincji Yunnan. Na początku oczywiście, rzecz jasna, tą herbatę zaleję niewielką ilością gorącej wody, tak żebyśmy tutaj mniej więcej wiedzieli, jaki jest oczywiście jej zapach. To jest tutaj stary babciny termos, całkiem niezawodny, malutki, prawda, ale całkiem dobry, dobrej jakości. Mała ilość gorącej wody. Gajwanik, czy też gajwanik, należałoby powiedzieć. On. I już Wam ten zapach opisuję. Ojejku, jakie to jest przyjemne. Moi drodzy, powiem Wam tak. Przede wszystkim tutaj jest zapach gorzkiej czekolady, ale takiej gorzkiej czekolady naprawdę dobrej jakości. To jest po pierwsze. Takiej powiedzmy czekolady, jakbyśmy tak porównali, gorzkiej na przykład czekolady Linda na przykład, tak? Czy też na przykład ja bardzo lubię czekoladę Wawelu 70%. To jest mniej więcej taki zapach naprawdę dobrej, porządnej, gorzkiej czekolady. Do tego jeszcze dochodzi miód. Bym powiedział, że to jest miód raczej taki w kierunku gryczanych, taki może troszkę ostrzejszy. I ten miód naprawdę jest całkiem spoko, bardzo w porządku. Co jeszcze tutaj mamy w tym? Mamy taki też zapach delikatny dymu, dymności. Czyli gdybyśmy wzięli koło aromatów herbacianych, tak, tutaj z tej książki pani Ani Brożyny, chyba dobrze widzicie, to w tym kole mielibyśmy przede wszystkim tutaj smaki słodkie i mamy tu wymienioną, rzeczywiście mamy właśnie miód wymieniony i mamy również wymienioną czekoladę w smakach słodkich. Natomiast jeżeli chodzi o smaki dymne, to mam wymienione między innymi właśnie wędzenie, tytoń, spalone jedzenie, smoła, grzanka, grill, dym. Ja bym tu powiedział, że jest to dym. To jest to właśnie koło aromatów herbaty. Tak ono wygląda. Prawda? I według tego koła tutaj to, tak jak powiedziałem, tak to jest. Natomiast teraz przejdę do takich tematów ogólnych. Przede wszystkim Jin Mao Feng to są kosmate złote szczyty. I teraz tak. Na stronie czajowni znalazłem taką informację, że Złota Korona 2021. Prawdopodobnie jest to nagroda dla tej herbaty. Czyli całkiem fajnie, tak? Następna sprawa to jest cena tej herbaty. To jest 60 zł za 100 gramów, a wcześniej było 75 zł. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Warto tutaj zauważyć, że mamy Black Week i do 28 listopada jeszcze można kupić dobrą herbatę. Jeszcze można. Także jak macie czas, to możecie jak najbardziej tą herbatę sobie kupić. Jeżeli chodzi o zbiór, to jest to oczywiście zbiór ręczny i bierzemy trzy górne listki, tak zwane tipsy. Rok zbioru to jest 2021 rok. I tutaj, co jeszcze warto podkreślić, to to, że tak z tego, co się dowiadywałem, jest to jeden z lepszych stosunków ceny do jakości, tak? I teraz sprawa bardzo ważna, mianowicie tą herbatę kupuje się na aukcjach. Przede wszystkim większość chińskich herbat kupuje się na aukcjach, dlatego też ja nie podałem Wam wszystkich dokładnych parametrów, typu na przykład gdzie to jest w prowincji Yunnan. Pamiętajmy, że prowincja Yunnan to jest ponad 390 tysięcy kilometrów kwadratowych, ponad, to jest prawie 400 tysięcy niemalże. Chyba 394 tysiące jakoś tak z kawałeczkiem. Sprawdzałem w Wikipedii. I dokładnie nie wiem, w którym miejscu to się znajduje, bo tak jak mówię, są to aukcje przede wszystkim. Jeżeli chodzi o też misję czajowni, to misją czajowni jest przede wszystkim, moi drodzy, to, żeby sprzedawać, czy też przede wszystkim bardziej prowadzić herbaciarnię, gdzie można napić się dobrej, porządnej herbaty i gdzie mogą to zrobić ludzie, którzy powiedzmy na tych herbatach troszkę tam się mniej znają. Ludzie, którzy mają już dosyć picia herbat torebkowych, jakichś szczurków. I naprawdę ja czajownię polecam, dlatego że swojego czasu już dawno temu byłem na przykład w dobrej czajowni w Czechach.
I no powiem tak, urzekła mnie. Przede wszystkim piękny ogród, bardzo ładny, bambusy, jeziorko na środku. Bardzo fajnie zrobione różne, słuchajcie, bardzo fajnie zrobione różne rzeczy, w sensie tutaj mam na myśli utensylia do herbaty, bardzo fajnie ułożone. Utensylia zresztą też robione przez rzemieślników, czy też tutaj można było powiedzieć sztukmistrzów czeskich, ze Zlina na przykład. Ja sobie gajwan kupiłem stamtąd. Naprawdę, słuchajcie, warto takie coś zobaczyć. I może kiedyś uda mi się pójść właśnie do jakiejś herbaciarni, tak. Bo tak osobiście nigdy w herbaciarni nie byłem, powiem szczerze. Natomiast tam widziałem dokładnie i naprawdę to było po prostu przepiękne. Także czajownia ma właśnie taką misję, żeby sobie usiąść, prawda, odpocząć, wychilloutować się. To jest misja czajowni. I teraz sprawa bardzo ważna dla Was, czyli mianowicie tutaj jak tą herbatę należy przygotować. Zatem bierzemy na 100 ml wody, przepraszam, bierzemy 1,5 grama herbaty. Następnie parzymy to w 80 stopniach Celsjusza przez 2 minuty. I ilość naparów powinno być 3. I to jest sposób, z tego co tutaj kojarzę, europejski, prawda? Ja zresztą większość herbat parzę w gajłanie i też parzę na 3 razy. Tak, nie wiem, z czego mi się to wzięło, ale parzę zawsze na 3 razy. No nic, przejdę teraz do tematu kolejnego, czyli wygląd liści. Zobaczcie, liście wyglądają w ten sposób. To są liście herbaty już, prawda, moi drodzy, znaczy zebrane, tak, tuż przed zaparzeniem ich. Zobaczcie, jakie one są piękne. Naprawdę one są przepiękne. Tutaj widać te złote tipsy przede wszystkim. Czyli takie złote, jakby nierozwinięte pączki, o tak by to można było powiedzieć. I to jest naprawdę piękne. No, także tak to wyglądają te liście. Tu mamy z kolei liść rozwinięty. I następnie mamy jeszcze napar herbaty. I widać taki mętny, trochę ciemny. Herbata czerwona, Hong Cha.
Bardzo ładna jest ta herbata. Bardzo mi się podoba. I oczywiście, moi drodzy, opakowanie. Opakowanie szare, tak zwane doypack, zbiorcze. Można sobie otworzyć, prawda? Zapach też jeszcze właśnie taki czekoladowo-miodowo, z lekką ilością dymu, ale bardziej tutaj czekolada przebija, jeśli chodzi o liście w środku. Także dzięki temu zamknięciu można zachować zapach herbaty. Jeśli chodzi o opis, no to mamy także pochodzenie Chiny, oczywiście prowincja Yunnan, kosmatia Złote Szczyty. Nazwa herbaty pochodzi od charakterystyki samego krzewu, bowiem starannie zbierane są głównie trzy górne listki, tipsy, o złoto-brązowej barwie. Herbata ta jest najwyżej ceniona wśród chińskiej czerwonej herbaty, w Europie znanej jako czarna. Złoty kolor, łagodna. Tu jest opisany smak. W smaku wyczuć można nuty prażonych orzechów, delikatnie konfitury śliwkowej z łamanym, lekko dymnym aromatem. Także to jest ich opis, prawda? Ale każdy ma prawo troszkę inaczej to wszystko odczuwać. No dobrze, no to teraz właśnie smak herbaty. Powiem tak. Ja tu przede wszystkim wyczuwam czekoladowość. Śliwkowość raczej niespecjalnie. Bardziej właśnie czekoladę. Może gdzieś tam miód, ale to bardzo mało. Głównie jest to czekolada i dym. Dymność. Czyli tak jak mamy to znowu to koło, o niech ja je znajdę oczywiście. Gdzież ono jest? To gdzieś chyba na końcu będzie. O, jest. Jak mamy to koło aromatów herbaty, czyli to znowu to są smaki, słuchajcie, słodkie. I znowu jest to czekolada, tak jak mówię, gorzka czekolada. I tutaj mamy znowu dymność, ale bym powiedział, że jeszcze może trochę jest pieprzności, czy tak zwane przyprawowe. Tutaj w tym. Generalnie rzecz biorąc, smak tej herbaty, on przede wszystkim co daje? On daje przede wszystkim takie To nie jest ciężki smak, to jest lekkie, ale to nie jest jakaś, nie wiem, leciusieńka herbata, prawda, bez żadnych tam, nie wiem, żadnych tam rzeczy i tak dalej. Troszkę to jakby zostaje aftertaste w tym wszystkim, czyli takie odbicie, prawda? I można by sobie pomyśleć, że przede wszystkim ta herbata świetnie kojarzy się na przykład, nie wiem, z jakąś właśnie herbaciarnią, z jakimś miejscem takim czajchanem na przykład, czyli karawaną, prawda? Gdzie karawana się zatrzymuje, gdzie jest właśnie podawana herbata, kawa czasami też. Takim miejscem gwarnym. To z tym mi się kojarzy ta herbata zdecydowanie. Naprawdę jest bardzo smaczna. I tutaj smak jest dobry, bardzo dobry. Jeżeli chodzi o sprawę tutaj dotyczącą tego, do czego ta herbata się nadaje. Moim zdaniem przede wszystkim ona by się nadawała pod na przykład, tak mi się przynajmniej wydaje, na przykład pod dobrej jakości wieprzowinę, tak? No, fajnie tak pokrojoną w paski, bo na przykład pod befstrogono, pod befstrogonowo też by się świetnie nadawała, bo ta dymność tutaj fajnie z tym korespondowała. A wieprzowinę jaką? Na przykład, nie wiem, jakiś ryż, prawda, z dodatkiem na przykład skwareczek, tak, różnych tam, różnego tam mięsa wieprzowego, krojonego na przykład w cienkie paseczki. Fajnie by to pasowało. Pod co jeszcze? Myślę też na przykład, że pasowałoby pod na przykład pilaf. Tutaj to by się też fajnie komponowało z rodzynkami na przykład i z ryżem. Ponieważ jest ta miodowość lekka tej herbaty i czekoladowość, to by super to wszystko się komponowało w tym. Pod co jeszcze? No na pewno ta herbata dobrze by się nadawała również, słuchajcie, pod ciasta. Ciasta takie jak oczywiście, jak już mówiłem, ciasto pigmentu dodatnie. Pod brownie również byłoby bardzo dobre, bo to jest ta czekoladowość w tym. I to ta czekoladowość by jeszcze fajnie to podkreślała. Pod ciasto również, moi drodzy, tutaj Na przykład zrobione z fasoli i z czekoladą na wierzchu. To też byłoby bardzo dobre. Pod orzechowca oczywiście. Czy takie ciasto kruche, tutaj z orzechami i z miodem na wierzchu. To byłoby super. Na pewno pod makowca również. Również i pod szarlotkę. Szarlotkę z jakimś fajnym dodatkiem tutaj cynamonku na wierzchu, tak? Pod tego typu rzeczy. Słuchajcie, to jest naprawdę fajnie by to pasowało. A jeszcze wam powiem, pod co by pasowała herbata zimna. Bo to jest tutaj, moi drodzy, zimna herbatka. I zobaczymy, pod co ona by pasowała jeszcze. A zimna herbatka, słuchajcie, pasowałaby świetnie na przykład, słuchajcie, no teraz jest zimno, więc tu wam bym nie radził, ale jakby było lato, to na przykład pod jakieś lody cynamonowe na przykład. O. Tak, pod szarlotkę też by pasowało doskonale. Z takich dań, powiedzmy, bardziej już, no, nie takich słodkich typowo, na przykład pod jakieś owoce rozłożone, słuchajcie, rozłożyste owoce by świetnie pasowała. Naprawdę to jest świetna herbata i nie wiem, czy wiecie, ale na przykład w Afganistanie owoce podaje się razem z obiadem, słuchajcie. Ja byłem ostatnio u mojego dobrego przyjaciela, brata, można było powiedzieć, tak, którego szczerze pozdrawiam, ojca Zohaja, przyjaciela mojego synka. Oni tam podali naprawdę świetne jedzenie i właśnie tutaj stąd wiem pewne rzeczy. I to by na przykład ta herbata świetnie nadawała się pod tak zwane zofry, czyli tak jak oni mają taki obrus, który kładzie się na podłodze i tam są różne właśnie dania różnego rodzaju. Kofta na przykład, czyli takie różne, takie po naszemu byśmy powiedzieli dobrze przyprawione mięso mielone, tak. Oczywiście nie świńskie, od razu mówię. Z dodatkiem, prawda, jakichś tam różnych przypraw właśnie pod ryż z różnymi rodzynkami, z kurczakiem, tego typu rzeczy. Pod jakieś pierogi z soczewicą, pod jogurt. Świetnie by ta zimna herbata by pasowała, naprawdę. Także słuchajcie, w ocenie szkolnej to jest herbata celująca, to jest szóstka. Za piękno liścia, za Wspaniały zapach i przede wszystkim, moi drodzy, też za smak. To jest naprawdę bardzo dobra herbata, bardzo dobrze pobudzająca. I bym powiedział, no chyba najlepsza herbata chińska, jaką do tej pory piłem. Także szczęść Boże z Panem Bogiem, trzymajcie się i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, a szczególnie Zochaja, jego tatę i całą jego rodzinę. Z Bogiem. Marcin Wiśniarski, jak zawsze, dobra herbata.